No to myślę, że musi wiedzieć, że to nie jest e, e, ustawianie kursów bukmacherów, nie biorą twojej Wikipedii, nie patrzą, co piętnaście lat temu robiłeś.
Arkadiusz Wrzosek przed galą K S W siedemdziesiąt trzy. Arek, debiut, e, za chwilę w oktagonie K S W, e, w Warszawie i walka wieczoru. Czy lepiej można było sobie to wyobrazić?
Nie, nie, to jest, e, ja już to już wspominałem, dużo tych wywiadów miałem i mówię to samo, że nie da, ja bym jak sobie ustawiał jak, jakąkolwiek walkę marzeń, to by to była taka właśnie walka, debiut w K S W na Torwarze, ewentualnie narodowy, no ale mamy czasy, jakie mamy, ciężko zorganizować galę na Stadionie Narodowym. No, to jest największa dla mnie chyba taka emocjonalnie, o, walka.
No i z Tomkiem Sararą o prym, e, w wadze ciężkiej, jeżeli chodzi o kickboxing, ale Tomek jest bardzo zdeterminowany i czy to też widziałeś w jego oczach dzisiaj na ważeniu?
Nie skupiałem się nad tym, co zresztą starałem się patrzeć między oczy tak na środek nosa, żeby mi oczy nie latały i nie, nie widziałem nic w jego oczach i nie, nie wiem, co on tam ma i zostanie to pewnie w jego głowie. Ja wiem, co ja mam i to jest dla mnie zawsze ważne. No to jest, wiesz, te ważenia, te miny to zawsze oszukują, ja się nad tym nigdy nie skupiam, bo e, wiem, jak kończyły się moje poprzednie walki, a jak wyglądały ważenia.
A zaskoczyło cię, że jesteś tak dużym faworytem w tym zestawieniu, nie tylko o bukmacherów, ale i o ekspertów.
Trochę tak, ale jak się nad tym głębiej zastanowić, bo tam wiem, że Tomkowi to bardzo przeszkadza, no to myślę, że musi wiedzieć, że to nie jest e, e, ustawianie kursów bukmacherów, nie biorą twojej Wikipedii, nie patrzą, co piętnaście lat temu robiłeś, tylko patrzą historię z twoją ostatnią jakąś. No a Tomek trochę nie walczył, potem miał jedną walkę, która mu nie poszła po jego myśli. E, ja uważam, że ostatnie moje walki no, były lepsze i do tego forma fizyczna jest bardzo wysoka, a ludzie mogli tego zobaczyć parę miesięcy temu, a nie parę lat temu.
Y, Też widać po twojej posturze, że dużo więcej mięśnia, e, niż w poprzedniej walkach, więc domyślam się, je-, jest, je-, jest na, jest na, jesteś nabity, więc zastanawiam się, czy też te elementy zapasów i parteru są gdzieś z tyłu głowy, że można, można, można to mieć gdzieś.
Dobrze? Łapy zawsze chude miałem. Myślę, że łatwiej trochę, ja zauważyłem, że łatwiej mi jest złapać masę mięśniową, jak trenuję więcej zapasów niż kickboxingu. Ruchy, jakieś może specyfika treningu, mniej się chyba kalorii pali, tak też biorę, tak też mi się wydaje, no bo treningi kickbokserskie są inne, więcej, że tak powiem, jest skakania, biegania, machania.
Mhm.
Łatwiej złapać tych kilogramów, a ja zawsze z tym walczyłem, żeby sobie złapać, bo, bo na wagę ciężką jestem, byłem zawsze za mały. sto dziesięć to też nie jest rewelacja, celuję w sto paręnaście, ale mam na to jeszcze czas.
Mhm, czyli Okej, czyli jest e, taki plan B, że gdyby Tomek chciał wejść w te zapasy, no to ty będziesz po prostu na nie gotowy.
Tak, tak, myślę, że Tomek zdaje sobie z tego sprawę i ja już byłem gotowy, zanim jakoś zacząłem się tylko na M M A skupiać, bo naprawdę ja tą bazę taką, nawet jeśli, może nie powiem zapaśniczą, ale jeśli chodzi o obronę obaleń, to miałem dosyć niezłą, bo startowałem dużo kiedyś w sandzie, bardzo dużo tego, tego trenowaliśmy, po parę razy w tygodniu obronę obaleń i clinch na stojąco, to niewiele się różni od tej pracy zapaśniczej, którą wykonujemy. Dorzuciłem sobie do tego pracę przy siatce i, i tak myślę, że Tomek raczej nie będzie miał takiego głupiego pomysłu, żeby mnie przewracać.
No i niebieski pas w brazylijskim jiu-jitsu widzieliśmy już na twoich biodrach, ale zastanawiam się, jak w M M A w tak skali od jednego do dziesięciu, jak ty ten parter czujesz?
W M M A czuję. Jak sam parter robimy, to robię z niebieskimi pasami, robię bez problemu. Może dlatego trener się zdecydował mnie uhonorować tym niebieskim pasem jeszcze przed walką. Natomiast w M M A czuję. W M M A czuję i jak są ciosy, zresztą tak trochę jest w M M A, że nawet jak czarny pas wchodzi do M M A, to po pierwszym ciosie w parterze już staje się brązowym, po drugim ciosie staje się purpurowym i tak wiesz, gdzieś to B J J zapomina, jak wygląda, dlatego trzeba pamiętać, że to jest dalej parter w M M A, a nie B J J.
W trailerze też em, opowiadałeś o tym swojej pierwszej przygodzie z K S W, gdzie byłeś na trybunach i dopingowałeś i kiedyś chciałeś tam wystąpić. Ja zastanawiam się, czy jest jakiś zawodnik, którym się może inspirowałeś albo który jest twoim idolem w tym M M A.
Nie, może banalne to będzie, ale Alistar, no bo i to mam na to dowody, że nie dlatego, bo się teraz znamy i trenujemy razem, tylko Alistar ze mną, przepraszam, ze mną, Alistarowi kibicowałem już od dawien dawna i był to taki pierwszy zawodnik M M A, którym się interesowałem, zawsze grałem w U F C, to Alistarem, zawsze wstawałem na jego walki w nocy i przeżywałem raz, <laughs> pamiętam naprawdę, jak przegrał eliminator do walki o pas U F C, to było chyba, tylko nie pamiętam, czy to było z Travisem Brown, czy z Bigfootem, która walka była eliminatorem, ale jak przegrał chyba którąś z tych, a potem przegrał drugą, to było mi smutno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także to był chyba mój taki pierwszy zawodnik M M A, który mnie jakoś, nie powiem, że inspirował, bo trenowałem kickboxing, ale który mnie bardzo interesował, kibicowałem mu i w ogóle dla mnie to było wielkie przeżycie zostać jego kolegą i sobie razem z nim trenować. I w ogóle miał być ze mną w narożniku jutro, ale przedwczoraj mi napisał, że on ma bardzo dużo na głowie i już nawet lot odwołał, no bo miał już lot wykupiony.
No też chyba niedługo ma swoją walkę z Badrem Harim.
No i tak, to było właśnie związane z walką. Eee, wydaje mi się, że nie pytałem o szczegóły, ale teraz jest też tego samego dnia event tej organizacji i pewnie będzie musiał na nim być.
No to ja nie mogę nie zapytać o ten pojedynek, no bo znasz bardzo dosko-, doskonale znasz dwóch, e, zawodników, i Badra, i Alistara. Jak ty widzisz ten pojedynek?
Eee, no ja obiektywnie, e, bez żadnej tutaj sympatii i asympatii, e, nie biorąc ich pod uwagę, to myślę, że to jest pięćdziesiąt, taki typowy pojedynek pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, gdzie Przy pierwszym porządnym, mocnym strzale drugi już nie wstaje. I myślę, że o wiele mniejsze są, są szanse, że walka zostanie zakończona przez kontuzję, przez Alistara, bo jest po prostu w bardzo dobrej formie fizycznej, jest zdrowy, silny. E, jedynie no, każdy to wie, że jego nie jest szczęka tak odporna po dwudziestu pięciu latach zawodowej kariery, jak, jakby sobie tego życzył. U Badra jest to samo, dlatego dodatkowo e, na pewno mental Badr ma gorszy i jak Alistar będzie po prostu dawał sobie z nim radę, to mu siądzie psycha. I jest duże prawdopodobieństwo, że ta walka zakończy się też przez kontuzję, bo Badr Hari się sypie, a Alistar jest naprawdę, kurde, taki zdrowy, silny i, i myślę, że jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale jak mam dać wskazanie, to ze wskazaniem na Alistara.
Mhm.
Czy jako, że jesteście kolegami, to może rozmawialiście, że jeżeli Alistar wygra, to będzie mógł coś powiedzieć o tym, że, że pokonał Badra tak jak ty dwa razy?
<laughs> Śmialiśmy się, Alistar mówił, że, że oczywiście w żartach, że nie jest tak dobry jak ja, bo, bo ma jeden jeden. Nie, no, oczywiście to wszystko w żartach, było to nasze jakieś prywatne rozmowy. E, tak, Alistar też, jadę z nim na obóz do Tajlandii po, gal, po walce i poprosił mnie o to, żebym pomagał mu, bo wie, że tu mu się przydam.
To kto stanie w twoim narożniku?
Nick Hemmers, Przemek Szyszka, Paweł Kłak, trener boksu e, i Przemek Kantorowski i Kamil Paczuski. Tam pięć osób będzie, to będą musieli się Kamil z Przemkiem Kantorowskim dogadać, kto będzie siedział na krzesełku.
To powiedz, za po, lekko ponad godzinę Legia Warszawa, Górnik Zabrze, jaki wynik typujesz?
Nie. Jakby mnie interesowała piłka, to bym został piłkarzem. Nie, no nie wiem, no oczywiście fajnie było, jakby można było w przyszłym sezonie gdzieś pojeździć po Europie i mam nadzieję, że Legia się zakwalifikuje do jakichś rozgrywek europejskich i, i no, dzisiejsza wygrana by była konsekwencją tego, także mam nadzieję, że wygrają.
Jeszcze tylko dopytam na koniec, bo wczoraj też pytaliśmy o to Tomka Sararę. Dużo emocji między wami, że tak się wyrażę, przed tym pojedynkiem. Takich nie do końca, ja wiem, pozytywnych być może nawet, ale zapytany o to, czy ewentualnie po tej walce poszedłby z tobą na piwo, powiedział, że nie będzie problemu podać sobie ręce i, i spotkać się, chwilę pogadać. Rzeczywiście to też, jeśli chodzi o ciebie, wchodzi w grę?
To chyba ci w wywiadzie chciałem cwaniaka poudawać, bo mamy bardzo dobry kontakt i, i byliśmy uśmiechnięci na backstage'u cały czas i jak najbardziej go zapraszam na piwko. Jak będzie w stanie po walce chodzić i się napić ze mną, to jak najbardziej się z nim napiję.
A nie wiem, czy, czy wy rozmawialiście o tym, no bo wczoraj też właśnie Tomek mówił, że jest strasznie zdenerwowany tym, że ludzie go tak, czy ludzie, czy bukmacherzy go skreślają troszkę na porażkę.
Nie rozmawialiśmy o tym, no bo też on wie, że to nie jest moja wina i na pewno mnie nie, nie obwinia tym wszystkim. <laughs> Myślę, że bardziej jest zły na bukmacherów i ludzi i oby to się przeniosło do oktagonu, bo chciałbym naprawdę, żebyśmy się porządnie bili.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.